Znacie to uczucie pustki, melancholii i dziwnego mrowienia w brzuchu po ukończeniu wybitnej gry? Najlepiej takiej, po której nie spodziewaliście się, że wywoła w was takie emocje. Jeśli jesteście na tym kanale, to istnieje duża szansa, że wiecie, o czym mówię. Jeśli nie, nic straconego, bo chcę dzisiaj wam opowiedzieć o perełce, która pochłonęła mnie w całości i mam nadzieję, że jeśli jej nie znacie, to uda mi się was zachęcić, byście dali jej szansę. Będę szczery, czeka mnie niełatwe zadanie. Sam zwlekałem z ograniem tytułu chociażby przez okładkę, na której widzimy postaci wpisujące się w J R P G ową estetykę, która od zawsze kojarzyła mi się z nadmierną seksualizacją. Do tego uważam, że im mniej wiemy o samej fabule, tym lepiej. No ale spróbujmy. NieR Automata to gra wyreżyserowana przez Yoko Taro. Opowiada historię androidów, które zostały stworzone przez ludzi do walki z maszynami. W odległej przyszłości Ziemia została zaatakowana przez obcych. Ludzkość, a właściwie jej pozostali przedstawiciele, musieli uciekać na Księżyc. Androidy walczą w ich imieniu, ale z czasem zaczynamy rozumieć, że ta wojna jest tylko fasadą. NieR w fenomenalny sposób opowiada historię na temat ludzkiej natury, mimo że żadna z postaci nie jest człowiekiem. Filozoficzne pytania nad sensem życia i granicą pomiędzy człowieczeństwem a sztuczną inteligencją stale towarzyszą rozgrywce. I kiedy już myślimy, że znaleźliśmy odpowiedzi, zostajemy zaskoczeni nowymi okolicznościami, które całkowicie burzą nasze wnioski. Wiszący nad nami fakt, że mamy do czynienia z maszynami oraz androidami, które z założenia nie potrafią odczuwać emocji, staje naprzeciwko wydarzeniom, w których to właśnie ładunek emocjonalny gra pierwsze skrzypce. Jak już wspomniałem, z pozoru prosta fabuła porusza uniwersalne wątki, a im dalej w las, tym więcej grzybów. Doświadczymy tu zatem rozważań na temat religii, filozofii czy dążenia do niedoścignionych ideałów. I należy zaznaczyć, że NieR daleki jest od łopatologicznego tłumaczenia rzeczywistości. Nic tu nie jest czarne lub białe, a status quo jest nieustannie kwestionowany. Gra posługuje się sprawdzonym sposobem prowadzenia narracji. Pokaż, nie mów. Brak tu rozbudowanych dialogów między postaciami, nie mamy też w tej kwestii zbyt wielu wyborów, jednak nie są one potrzebne, by oddziaływać na gracza. Często miałem wrażenie, że to właśnie cisza i pauzy w narracji wybrzmiewały najgłośniej. Skoro już o wybrzmiewaniu mowa, nie sposób nie wspomnieć o warstwie muzycznej. Jej kompozytorem jest Keiichi Okabe, który wspaniale oddaje klimat postapokaliptycznego świata. Większość kompozycji w grze posiada kilka różnych wariantów. Od spokojnych, instrumentalnych wersji po bardziej intensywne, zawierające wokal. Podczas rozgrywki, w zależności od tego, co akurat się dzieje, muzyka płynnie przystosowuje się do sytuacji. I tak, podczas eksploracji świata jest jedynie tłem, jednak gdy tylko wejdziemy do walki, staje się głośniejsza i bardziej obecna.
Dodatkowo kwestie wokalne zostały zaśpiewane w tak zwanym języku hybrydowym, który łączy ze sobą brzmienia różnych prawdziwych języków. Dzięki temu, mimo że tekstów nie da się zrozumieć, to przekazywane przez nie emocje stają się uniwersalne do odczytania. NieR oferuje graczom otwarty świat, jednak jest on relatywnie mały, biorąc pod uwagę to, do czego przyzwyczaili nas deweloperzy innych tytułów. Ciężko ocenić, czy gra na tym zyskuje, czy traci, jednak faktem jest, że każda z lokacji posiada swój unikatowy klimat. Nie będę tutaj sypał spoilerami, bo odkrywanie kolejnych miejsc jest zdecydowanie częścią doświadczenia, dlatego wspomnę tylko o jednym z nich – parku rozrywki. Domyślna agresja maszyn jest tutaj skonfrontowana z pozytywnymi emocjami, które taki park powinien przywoływać. I właśnie tutaj po raz pierwszy gra zmusza nas do innego spojrzenia na sytuację, w której się znaleźliśmy i zaburza dotychczasowe wnioski. A to wszystko za pomocą kontrastu postapokaliptycznego świata z tętniącym życiem i zabawą parkiem rozrywki. Sama lokacja jest dość kompaktowa, jednak każdy jej segment czemuś służy. Jeśli chodzi o rzeczy bardziej techniczne, sprawa też nie jest aż tak oczywista. Mimo że mamy do czynienia z R P G-iem, to NieR umiejętnie łączy wiele gatunków. I tak, poza R P G-owymi elementami rozwoju postaci, ulepszania broni czy możliwości eksploracji otwartego świata, otrzymujemy także przyjemnego slashera z elementami bullet hella, shootera czy też platformera. Dodatkowo sekwencje często eksperymentują ze zmianą perspektywy, co początkowo może wydawać się nieintuicyjne, ale czy to coś złego? Umówmy się, topowe tytuły triple A nie lubią odchodzić od schematów, natomiast Yoko Taro kompletnie się nimi nie przejmuje, co jest dość miłym powiewem świeżości. Ale żeby nie było tak kolorowo, to muszę wspomnieć o kilku minusach. Niestety, jako że Square Enix najwidoczniej nienawidzi Polski i Polaków, to nie doczekaliśmy się polskiego tłumaczenia. Mimo że osobiście nie jest to dla mnie problemem, to wiem, że dla niektórych może to być przeszkodą. Jednak i tak zachęcam. Granie w gry po angielsku łączy przyjemne z pożytecznym, bo można podszlifować swoje lingwistyczne skille. Kolejną rzeczą jest mocno średnia optymalizacja na peceta. Co prawda Square Enix wydał łatkę poprawiającą wydajność, ale zrobił to dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, cztery lata po premierze gry. Mimo tych drobnych potknięć, NieR to przede wszystkim świetna fabuła i niezapomniane doświadczenie, więc jeśli lubicie takie klimaty, to koniecznie dajcie mu szansę. No i dobra, tyle ode mnie, mam nadzieję, że was przekonałem, jeżeli nie, to możecie dać znać w komentarzu dlaczego nie, a tymczasem do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
Glory to mankind!
Glory to mankind.